Witajcie, z tej strony Hemar, a my wracamy do naszego sklepu. Mamy kolejny update 1.0.43, który daje nam możliwość kancelowania kontraktów, czyli usuwania ich tam z listy, czyli nie mamy produktów, które usuniemy. Nasi klienci i pracownicy nie powinni chodzić już za regałami i dodano sortowanie. Tak więc lecimy dalej. Ale co najważniejsze, rozwiązałem problem logistyczny mojego sklepu. Żeby nie biegać cały czas z towarem, to zrobiłem w ten sposób, że jeden towar jest na jednym takim stojaku, czyli jest podwójne zatowarowanie. I teraz każdy regał wytrzymuje już natężenie w sklepie, w sensie, że nie kończy się. Można sobie spokojnie dokładać. Z nowości, jak widzicie, nowe ściany, nowe obrazy, nowa podłoga. Sklep się rozbudowuje. Zobaczcie, teraz tutaj mam jeszcze kawałek miejsca. Tu nam doszły jakieś bluzeczki. Co jeszcze? No i teraz zobaczcie, każdy towar jest na osobnym haku. Dzięki czemu jest lepiej. Tu nam doszły jeszcze sukienki. Tutaj mamy leginsy w dwóch kolorach. No i te pierwsze rzeczy, które tutaj były. Plus tutaj mamy jeszcze mnóstwo miejsca, więc możemy się dalej rozbudowywać. Mamy 16 level i dzięki temu, zobaczcie, ta kanciapka się rozbudowała na dużo większe pomieszczenie. Teraz jest dużo łatwiej. Tutaj bez zmian jest. No i teraz dalej. Na poziomie 17, czyli już niedługo, będziemy mieli magazyniera. Zobaczmy jeszcze umowy. A jak je anulować teraz? Jest. Ale my tego nie będziemy robić. Bo dlaczego mamy to robić, jeżeli chcemy mieć na bogato? Ok. Teraz zobaczmy, pokażę Wam, jak to działa Te moje zatowarowanie, ta nowa logistyka i jak to działa w praktyce. Tylko najpierw zmienimy sobie cenki, żeby nas znowu nie oskarżali o matactwo. Dobra, odpalę sklep. Pyk. I lecimy. Towaru mam mało. A właśnie, towaru nie zamówiłem. Okej, mam mało towaru. No jasne. Ale teraz jeżeli masz więcej na hakach, to nie musimy się tak stokować do magazynu. Łatwiej jest zapanować nad towarem. Okej. Coś nam przycina ta gierka teraz już. No elegancko. Pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. Szpilki tylko są. Mogą być. Czapki, czapki, czapki. O, tu są. I zobaczcie, koniec dnia. Co prawda regały wytrzepane lekutko, ale wszystko wytrzymuje. Tylko teraz trzeba będzie to zatowarować. Tutaj nie. Czapeczki. Czapeczki. Nie, to ten ma... Tu. To też weźmiemy. Brązowe. Gdzie są te drugie? O, buty znalazłem. Trampeczki. Jeszcze jedna para. Elegancko. Białe są. Czekaj, to były nie, brązowe już były, a te niebieskie? Tu są.
Tutaj full, o, kapelutki. Kapelutki, kapelutki. Tu jest jeszcze paczka. Cała jeden. O, tutaj jeszcze są. No i zobaczcie, tak dużo tego nie ma towarowania. Tak naprawdę jakbym włączył teraz sklep, no to byśmy jeszcze to wytrzymali na spokojnie. Lekkie dziureczki są, ale dają radę. To dawajcie, towarujemy. Opróżnimy ten magazyn. Jeszcze fioletowe. Dobra, kończymy dzień. No i ładnie 9000. Następny dzień. Tutaj magazynier kończy towarować, ale jeszcze mu trochę pomożemy. Jak widać, wszystko ładnie się towaruje. Towar jest. A tutaj nie ma. O. To zaraz musimy się jakoś mocniej chyba zatowarować, bo mamy jakieś tutaj dziury na tym magazynie, a jest taki ładny, przestronny. Szkoda, żeby go nie wykorzystać. Warto by było. No, te sukienki, dobry temat był. Kosztował kontrakt chyba 12 tysięcy. Ale daje radę, nie? Koszulki, koszulki, koszulki.
Może nie być. Bo nie widzę. No dobra, powiedzmy, że nie ma. Zróbmy ceny i zobaczmy. 15. 41. 90. Ok. O, tu już jakieś buty niezatowarowane są, z tego co widzę. Nie, są. Okej, to się coś tu pomyliło, dobra. To weźmy czapeczki. Żółta suknia w kropki, weźmy dwa razy. Weźmy po dwa kartony wszystkiego. To widzę, niektóre rzeczy do zera zeszły. Dobra. No i lećmy dalej. Odpalamy sklep. Nie ma na co czekać. Tutaj już magazynier sobie poradził z większością towaru. Ale tych leginsów. O. No i ładnie, ładnie się tu wysypało. Nastawiają ich. A potem kłopot. Ale przynajmniej wiadomo, co jest do towarowania, nie? Podkoszulki. Gdzie są podkoszulki? Gdzie są podkoszulki? Tu, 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 tu. Kończymy dzień.
No i ładnie, elegancko. Towarowanko, kolejny dzień za nami. Pyk. 7000 wjeżdża. Mamy 10 301 punktów i 10 200 do celu, czyli 170 rzeczy trzeba sprzedać jeszcze. Czyli to jest ten dzień, w którym będziemy mieć drugiego magazyniera. Ale to bałagan jest. Dobra, czy to jest dotowarowane wszystko? Czemu nie mam Jamesa w ogóle? 16. Jeansy. 20 sztuk na magazynie. To muszę je poszukać. Dobra. Dobra. Na poszukiwanie jeansów. Raczej ich nie zamawiałem, więc są na magazynie. Dobra, zacznijmy dzień. Cały czas trzeba pakować. Ciekawe, czy ten drugi magazynier coś poprawi, bo to powinno działać lepiej wtedy. Zobaczmy, jakiś kontrakcik może jeszcze pykniemy.
Co to mamy? Kamizelkę różową na jeden guzik. Bluzeczka joggery. Z takich najnowszych. Sukienka midi, leginsy. Jeansy. Czapeczka koguta. Nic ciekawego na razie. To butów ciągle brakuje. Co tu jeszcze? O tak, o tak, o tak, o tak, o tak, o tak. Czyli mamy to. No i koniec dnia. Elegancko. Mamy 17 poziom. Zaraz sobie odpalimy drugiego magazyniera. W sumie mogę teraz to zrobić. Pyk. Pracownicy. Zatrudnij. Pyk, pyk. No i dwóch teraz biega. Ale ten ma żółtą, a ten ma białą bluzę. Czemu tak? Mają być oba żółci. No i klasa. Pyk, pyk, pyk. No i teraz możemy w trójkę towarować. Dobra, muszę przetestować to rozwiązanie, gdzie ich jest dwóch i czy oni sobie dadzą radę. Bo jeśli tak, to pozostaje tylko pić kawę i zamawiać towar.
I dołożyć im dużo kontraktów, co by mieli co robić. Kapelutki. Dobra, kończymy dzień. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mamy 17 poziom. Dwóch pięknych magazynierów, którzy będą teraz towarować. Zobaczymy, jak im pójdzie. 72 tysiące na koncie, więc czas rozbudować sklep. Ale to w kolejnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie o łapkach w górę, jest ich coraz więcej, o komentarzach i do zobaczenia.